Cześć, z tej strony Żaneta z kanału Powiedz to po grecku. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po dłuższej przerwie. W ostatnim czasie byłam obecna głównie na Instagramie i na Facebooku, a zwłaszcza na Instastory, gdzie publikowałam różne informacje z życia w Grecji, z życia w Atenach. A tutaj na YouTubie no, ten kanał był bardzo zaniedbany. Ale mam takie postanowienie noworoczne, zaczynając od tego filmu, żeby to zmienić i żeby publikować dłuższe filmy właśnie tutaj na YouTubie. Filmy te będą nie tylko językowe, ale głównie będę opowiadała o kulturze greckiej, o zwyczajach w Grecji oraz o codziennym życiu w Grecji i w Atenach, w których mieszkam od ponad 30 lat. Także spodziewajcie się wielu fajnych rzeczy, zaczynając właśnie od teraz. W tej chwili jestem na placu Syntagma. Jest 29 grudnia 2022 roku po godzinie 17. Jest 14 stopni Celsjusza, więc jest dosyć ciepło. I czekam, aż się trochę ściemni. Słońce już zaszło i zabiorę Was na spacer po świątecznych Atenach, zaczynając właśnie od placu Syntagma. Jeśli spodoba Wam się ten film, a mam nadzieję, że tak, to dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie, co tam się jeszcze robi, zostawia komentarze, napiszcie mi, że podoba Wam się ten film, żebym miała motywację do tworzenia kolejnych. Także poczekamy jeszcze chwilkę i zapraszam. Tak wygląda właśnie choinka na głównym placu Aten, Syntagma. Jest to największa choinka w Atenach, prawdopodobnie. No i jest to naprawdę pięknie. Mam dla Was pewną wskazówkę. Jak będziecie kiedyś na placu Syntagma i będziecie poszukiwać toalety, możecie wejść do tego budynku, właśnie do publika, tam wjechać windą na piąte piętro i skorzystać bezpłatnie z toalety.
To jest ulica Panepistimiou, przy której znajduje się tryptyk ateński, tam po drugiej stronie, zaraz go Wam pokażę. I cała ulica jest tak pięknie przystrojona. Doszliśmy właśnie do drugiego głównego placu Aten, placu Omonia, na którym również stoi choinka. Dużo skromniejsza, no ale zawsze jest. Widzę, że jest tutaj taki jarmark świąteczny, muzyka. Jestem w tej chwili na placu Monastiraki. Jak widzicie, tutaj nie ma za dużo ozdób świątecznych. No, plac wygląda tak jak zawsze, a w tle Akropol. Skoro jesteśmy już tutaj przy cukierni, to powiem Wam również taką ciekawostkę kulinarną. Od początku grudnia w całej Grecji można zobaczyć w sklepach, w cukierniach, piekarniach dwa rodzaje ciastek. Kurabiedes to są takie białe, suche ciastka posypane dużą ilością cukru pudru oraz melomakarona, ciastka skąpane w miodzie i posypane orzechami. Popularne są również diples, to są takie jakby naleśniki, takie ruloniki Smażone na głębokim oleju i również polane miodem. Pod koniec roku ukazuje się również ciasto vasilopita. Jest to ciasto noworoczne, w którym znajduje się pieniążek zwany fluri. Kto zdobędzie tego pieniążka, w jego kawałku będzie ten pieniążek, będzie miał szczęście przez cały rok. Na zakończenie naszego spaceru przyszłam na plac Metaksourgeio, gdzie zamiast choinki stoi taki piękny stateczek. A co ma wspólnego statek ze świętami Bożego Narodzenia, spytacie? Otóż w Grecji ma bardzo dużo, dlatego że zanim do Grecji przyszedł zwyczaj ubierania choinki, Grecy stroili statek. Grecja jest krajem morskim, krajem otoczonym zewsząd przez morza, więc no jakby naturalnym wydaje się, że statek ma dużo wspólnego z Grecją. I zanim właśnie Grecy zaczęli stroić, ubierać choinkę, ubierali, dekorowali statki. Zwyczaj ten uchował się głównie na wyspach i w jakichś miejscach, które są związane z morzem, na przykład w porcie w Pireusie. Natomiast w Atenach, jak widzieliście, na placu Syntagma stoi choinka, ponieważ w tej chwili to jest symbol świąt, a statek no, sobie stoi tutaj tak samotnie na placu Metaksourgeio, czyli poza centrum. I przy tym greckim symbolu świąt ja już się z Wami pożegnam. Dziękuję za to, że towarzyszyliście mi w tym spacerze po Atenach. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Chronia pola, kali chronia. Do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu. Do zobaczenia. Pa!